Cały Racibórz świętował w niedzielę osiemsetlecie objęcia tronu krakowskiego przez raciborskiego księcia Mieszka. Dla uczczenia tej niezwykłej okazji Nowiny Raciborskie zorganizowały dla mieszkańców miasta wyjątkowy piknik majówkowy w średniowiecznych klimatach. Mimo że pogoda początkowo nie dopisała, raciborzanie tłumnie przybyli na rynek, gdzie na mieszkańców miasta przez cały dzień czekało sporo atrakcji. Można było spróbować rekordowego bigosu, sprawdzić swoje umiejętności w średniowiecznych sztukach walki i w garncarstwie, a wieczorem posłuchać irlandzkiej muzyki w wykonaniu zespołu Carantohill i zobaczyć niezwykły pokaz ognia grupy Takadum. Cała impreza rozpoczęła się od inscenizacji koronacji Mieszka na króla Polski, przygotowanej przez dwa bractwa rycerskie, Dręgów znad Górnej Odry i załogę Bractwa Raciborskiego.
Nie będzie! Przybłęda! Zasiadał na krakowskim tronie! Nie zgadzamy się na to! Nie złożymy ci hołdu!
Sam papież Innocenty trzeci nakazuje episkopatowi całej Polski wesprzeć Mieszka w jego dążeniach do tronu krakowskiego.
Na dzisiejszym rynku w Raciborzu e, można odwiedzić wioskę średniowieczną, która jest organizowana e, przez dwie drużyny. To jest ZałogaGroduRaciborskiego i Stowarzyszenie Dręgowie znad Górnej Odry. Są to drużyny tutaj z Raciborza. Podczas majówki z Mieszkiem w tej oto wiosce można przymierzyć cały ekwipunek rycerzy i wojowników, nauczyć się walki mieczem w szkole rycerskiej, zobaczyć, jak robi się zbroję tutaj w namiocie nieopodal, zobaczyć, jakie były potrawy średniowieczne. Poza tym jeszcze można wziąć udział w wielu konkurencjach ciekawych, które są tu organizowane podczas majówki z Mieszkiem. Poza naszymi atrakcjami jeszcze można również odwiedzić tutaj stoisko mincerza, garncarza, którzy również odtwarzają czasy średniowiecza.
Kiedy dzielni rycerze i piękne damy z obu bractw pokazywali, jak dawniej walczono i biesiadowano, kucharze teatru kulinarnego Krzysztofa Górskiego gotowali rekordowy raciborski bigos. Prawie dwie tony bigosu pozwoliły lokalnej firmie wędliniarskiej Ernestyna Janety pobić nowy rekord Polski. O tym, że bigos raciborzanom smakował, niezbicie świadczy fakt, że całe dwie tony zniknęły w ciągu zaledwie dwóch godzin. Pierwszym talerzem poczęstowana została wiceprezydent LudmiłaNowacka.
Było fantastyczne, nie tylko tak wspaniale pachnie, ale przede wszystkim jest smakowity. Jest tam mnóstwo składników, które każda gospodyni zna, czyli tak jak było powiedziane, jest kapusta kiszona, kapusta zwykła, są mięsa, jest wędlina, golonka, wino, Grzyby były też podane, także myślę, że ktoś, kto będzie chciał zrobić coś takiego w domu, nie będzie to dla niego żadną trudnością, czyli jakby mamy dwa atuty. Nie tylko bijemy rekordy, ale też możemy skorzystać z tych przepisów kulinarnych i wypróbować to w domu.
Z raciborskiej majówki z Mieszkiem można było wyjść nie tylko sytym, ale również z imponującym workiem prezentów. Przez cały dzień na rynku toczyły się konkursy, a na majówkowej scenie losowano nagrody, włącznie z tą najcenniejszą – skuterem.
E, Okej, to jest kluczyk do skutera. Pani Kasiu, no gratulujemy, no nie może być e, lepiej. To jest kolega, który pani wylosował tą nagrodę. Myślę, że warto uściskać co najmniej dłoń tego chłopaka.
Niedzielny wieczór raciborzanie zakończyli natomiast zespołem Karantohil i Teatrem Ognia Takadum.